Cześć kochani. Dzisiaj relacja z mojego ogródka. Wygląda on tak. Dosypałam gdzieniegdzie kompostu, żeby podwyższyć grządki. Tutaj widzicie, koło jarmużu też jest dosypany. Tam między młodziutkimi rzodkiewkami też jest dosypany. I tutaj koło porów też jest dosypany. Dzisiaj eksperyment polegający na opryskaniu ścieżek octem. Zwykłym octem spirytusowym. Mam tutaj przygotowany już zwykły 10% ocet spirytusowy. Ścieżki przy grządkach są nieco zarośnięte, jak widzicie. I zobaczymy, dziś jest środa, i zobaczymy, co się stanie, jak opryskam te ścieżki. To będzie w taki zwykły, standardowy sposób. Dzisiaj jest wiatr, więc w ten sposób to się będzie działo. Jest wiatr, więc muszę się starać, żeby na rośliny uprawne, tutaj moje piękne sałaty, zobaczcie, a już połowa października. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało za kilka dni. Czy to się sprawdzi. Kilkukrotnie już słyszałam, że ocet jest dobrym, ekologicznym sposobem na to, żeby się pozbyć chwastów. Jeżeli tak jest, to wydaje mi się, że grządki w ogródku są dobrym probierzem tego, czy to rzeczywiście będzie działało. Zrobię tak wszystkie ścieżki i zobaczymy, co się będzie działo. To jest mój ukochany chwast, znaczy nie, najbardziej nieukochany, czyli szczawik różdżkowy. Otóż i on. Zobaczymy, czy na niego też to podziała. Jestem niezmiernie ciekawa i jadę dalej. Mam opryskane wszystkie ścieżki w tym maleńkim ogródku, w tym starym ogródku. Przyjdę tutaj za kilka dni, zobaczymy, co się będzie działo dalej, ponieważ tutaj na dojściu do ogródku też są chwasty, do ogródka też są chwasty, więc je też potraktujemy octem i zobaczymy, czy ocet jest na tyle dobrym środkiem ekologicznym, żeby się tych chwastów pozbyć. I wrócę za kilka dni i zobaczymy, czy jednorazowe wystarczy pryskanie, czy trzeba to będzie powtórzyć i czy to w ogóle zdaje egzamin. Buziaczki!